To nie wypada. Jak ktoś to? A mam już inny pomysł. Shimmer, chciałbym być popcorn. Bum, Zachara, 2 godziny, 3 dnia, Shimmer Shine, mam na popcorn. O, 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 o. Kukurydza? Chyba. Hokus pokus, czary mary, abracadabra, zmienia się popcorn. Dzięki, Lia. Dzięki, Lia. Chyba to są babeczki. Bum, zachara, 2 godziny, 3 dnia. Hej, zaczekaj, co to było? Shimmer Shine, mam dala, mam babeczki. Wow, że to przyjęciu. Zakrycie. Och, cześć Lia, jak się masz? Nie widziały jak. Pa, pa, Lia, do zobaczenia wkrótce. Do zobaczenia. Pora wracać już do domu. Uwielbiam się kochać. Do zobaczenia.
Gdy sobie pomagamy, błędów się nie boję. Do zobaczenia jutro, przyjaciółki moje.
Potrzebujesz czarów Shimmer i Shine. Bum, Zahara! Tylko znak nam daj.
Do domu wracać czas, życzenia już spełnione. Nie wyszło coś, nie szkodzi, zdarza się. Przygoda nas tyle nauczyła, aż ciekawe, jak jutro minie dzień. Bum, Zahara, a, a, a. Bum, Zahara, a, a, a. Każdego dnia zabawa tu trwa.
Uwielbiam być jedzonką. G, g, g.